Witam wszystkich serdecznie, witam moich e, fanów i w ogóle wszyscy, e, wszystkich, którzy zostali w Polsce. Właśnie e, wylądowałem e, w Szeremietiewo i teraz e, kieruję się w kierunku dworca Pawielskiego, żeby stamtąd wsiąść do pociągu, stamtąd dojechać do mojej mamy. Właśnie jestem w taksówce i nie ma tutaj żadnej szyby. E, pan mnie, e, pan kieruje e, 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 samochodem. Nie ma tutaj żadnej szyby, która by mnie odgradzała <laughs> od, od pana kierowcy. A zapraszam do mojej pierwszej relacji mojego pobytu w Moskwie. Właśnie to jest pierwszy dzień, e, kiedy wylądowałem e, w Rosji, w Moskwie. Jestem na dworcu, z którego będę jechał do mamy. A Rosja, kraj, gdzie nie ma przymusu szczepień, nikt nie grozi przymusowym wyszczepieniem e, całego narodu. Rosja, gdzie e, noszenie maseczki jest sprawą indywidualną. Jeśli ktoś się boi, ją zakłada, jeśli nie, to wcale jej nie zakłada i takich ludzi jest zdecydowana większość. Ani policja ci do tego nie zmusi, ani zwykli ludzie. Po prostu jeśli ktoś się boi, to nosi, a jak nie, to nie nosisz. Jest dużo, dużo wolności i normalności. No właśnie. Tak wygląda kawiarnia w Moskwie. A tak wyglądają ludzie, którzy nie zakładają maseczek i normalnie żyją. I tak wygląda cała Rosja. W Polsce w tej chwili jest lockdown, wszystko pozamykane. To jest wszystko otwarte, ludzie żyją normalnie. No, personel musi najwyraźniej nosić, ale ludzie żyją normalnie. Вот так выглядит кафе w Rosji. Czy tu nie ma koronawirusa? Oczywiście, że jest. Tylko ludzie inaczej do tego podchodzą, chyba bardziej rozsądnie. Bardzo proszę. Tak wygląda wielka pandemia w Moskwie. Właśnie tak wygląda wielka pandemia w Moskwie. Czy tu koronawirus jest inny? Mniej zaraźliwy? Jestem w centrum Moskwy.
To jest właśnie ta pandemia. Rosjanie, Rosjanie, jak widać, używają rozsądku. <laughs> Pozdrawiam z Moskwy. Jestem na dworcu. W kawiarence. Все работает. Все отдыхают, кушают. Люди живут. Нормально. Я просто удивляюсь, что у вас здесь все нормально. Я приехал из Польши, это просто кошмар. Европейский Союз — это просто ужас, что там творится.
Локдаун.
Честное слово. Поэтому я и записываю, что просто удивляюсь, что люди живут нормально, кушают, ходят, отдыхают, все открыто, рестораны, отели. Там просто ужас. Просто ужас, что творится. Właśnie jestem w Moskwie, siedzę w kawiarence. Kawiarnie działają, restauracje działają. Tak jak mówiła moja mama, wszystko się zgadza. A teraz widzę to na własne oczy. Nie ma tu lockdownów. Część ludzi chodzi w maseczkach, jeśli boją się, e, ale większość nie. Czy to na zewnątrz, czy w środku? Nie. <clears throat> Życie się toczy raczej normalnie. E, zaskoczony byłem e, reakcją dzisiejszą pana taksówkarza, który mnie zawiózł do miasta, do centrum z e, lotniska, kiedy opowiedziałem, że co się dzieje w Unii Europejskiej, co się dzieje w Polsce. Powiedział, że hm, proszę pana, to jest prosta droga do destrukcji. O właśnie, zmierzamy w kierunku destrukcji. E, zobaczymy, jak długo nas będą trzymali e, w tych lockdownach i, i w tych e, nieludzkich warunkach. Będę relacjonował e, co jakiś czas e, na profilu Facebook, na Instagramie, także e, bądźcie na bieżąco razem ze mną. Myślę, że będzie dużo się działo, dużo ciekawych rzeczy, bo tu naprawdę jest normalnie i dużo, dużo wolności. Na razie.